Na vlogmasie numer dwadzieścia trzy. Już cały grudzień, jeden dzień do Wigilii został i mamy dzisiaj herbatkę zielona ananasowa. A teraz coś. A teraz coś na osłodę i mamy takiego pierniczka oraz choineczkę. Teraz kalendarz z kosmetykami. Teraz z kosmetykami. I on się bardzo ładnie prezentuje. <laughs> Ale y, po prostu strasznie ciężko go trzymać, więc zdejmujemy to. I co nas czeka w tym kalendarzu dzisiaj? Są to takie wróbelki, które są tutaj. Chyba widać. I mamy w nich... No czekajcie. Ten kalendarz w ogóle już się cały rozpada. I ja już tutaj, zobaczcie, mogę zobaczyć, co jest w ostatnim okienku, ale specjalnie nie patrzyłam, bo chcę mieć też niespodziankę, wy pewnie też chcecie. A w dwudziestym trzecim mamy pilniczek. Słabo, ale musi być jakiś dziwny zapychacz po prostu w tych kalendarzach. Przyda się na jakiś, wiecie, nie wiem, wyjazd. Ale dzisiaj jeszcze wstawię film z malowania paznokci na Wigilię. A to już przedostatni film, dlatego widzimy się jutro, dwudziestego czwartego grudnia. Pa, pa!